Jestem lekarzem, wyleczę z każdej choroby. Jeśli mi się nie uda, dam ci dwieście złotych. Jeśli mi się uda, ty dasz mi pięćdziesiąt złotych. Zgoda? Tak. Chyba straciłem smak. Wylecz mnie! A więc wypij to. To jest ohydne! Jest pan wyleczony z braku smaku. Proszę pięćdziesiąt złotych. No masz. Teraz straciłem pamięć. Na pewno mnie teraz nie wyleczysz. Wyleczę, wypij tylko to. Nie będę tego pił. Pamiętam, że to było obrzydliwe. Wyleczyłem twoją pamięć. pięćdziesiąt złotych, proszę. Teraz straciłem wzrok. Czy możesz mnie wyleczyć? Tego nie mogę wyleczyć, więc masz swoje dwieście złotych. Przecież to nie jest dwieście złotych, tylko dziesięć. Widzę wyraźnie. Czyli cię wyleczyłem. Dawaj pięćdziesiąt. Karamba!